Cześć, 4 tygodnie masy już za mną, więc dzisiaj pasuje zrobić jakiś dzień jedzenia i tak właśnie robię. Na śniadanie klasycznie i standardowo jajecznica, 5 jajek na masełku, tylko zabrakło mi tutaj właśnie teraz w lodówce rzeczy, którą często, przeważnie do tej jajecznicy dorzucam, ale to nic, bo za chwilę jadę do Biedronki, więc kupię tą rzecz, zjem ją od razu, żeby pula makro śniadania się zgadzała. Aktualnie czwarty tydzień masy, waga 86,5 kg. Za chwilę muszę zobaczyć do dzienniczka, jaka była w zeszłym tygodniu. Jeśli stoi, to prawdopodobnie wprowadzę jakieś kolejne zmiany.
O, tego właśnie brakowało. Kamembercik, który no lubię sobie dołożyć do jajecznicy. Dzielę sobie go na pół, co też zaraz uczynię. I wkładam pod gorącą jajecznicę. On się tak fajnie rozpuszcza i dodaje mega dobrego smaku. Można też sobie go oczywiście zjeść jako fit, białkową, tłuszczową przekąskę. Bardzo dobrze smakuje, nie ma żadnych węglowodanów, żadnego cukru, ani żadnych ukrytych kalorii.
No to mnie zastanawia. Kurde, szukam, bo robię sobie jedzonko teraz. Tutaj filecik, tutaj już mam gotowe. Fasolka, ryż, oliwa. No i chodzę, szukam, przecież patrzę nawet na nagraniach, były pestki dyni w koszyku. Kupiłem. Nie wiem, gdzie one się podziały. Nie mam pojęcia, gdzie są te pestki dyni. No ale dobrze, bo chociaż kupiłem sobie to masło orzechowe, no to użyję dzisiaj zamiast pestek, bo nie mam pojęcia, gdzie one są. Masła w tej samej proporcji. I jako numer 2 jest coś takiego, 250 gram kurczaka, do tego 50 gram ryżu, bo podczas ostatnich zmian, które robiłem, dodam po 50 gram do drugiego i trzeciego posiłku. Tak więc aktualnie posiłek bez węglowodanów jest to posiłek numer 1, a tak to drugi, trzeci, czwarty, piąty posiłek jest z węglowodanami i tendencja węglowodanów podczas dnia jest rosnąca. Zaczynam od małych ilości, przed treningiem jest trochę więcej i na kolację po treningu jest największa ich pula. Do tego fasolka jako źródło witamin, minerałów, błonnika, mozzarella, białko, tłuszcz i zamiast tych pestek dyni mam tutaj masło orzechowe. Z kurczakiem smakuje zajebiście, <laughs> polecam spróbować, ale no nie wiem, kurde, gdzie się podziały te pestki dyni, które są naprawdę bardzo wartościowe. I oliwa z oliwek do ryżu. Zaraz sobie to wszystko przemiksuję i drugi posiłek właśnie tak wygląda.
Czas na posiłek numer 3. Tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. Jest dokładnie to samo, co było poprzednio, ale odnośnie też tego, że jest to, co było poprzednio. To jest też bardzo dobry tip ogólnie. To nie jest tip, tylko to jest bardzo dobry kierunek, jeśli ktoś chce być na diecie, chce robić dobre wyniki, ale boi się tego, że nie będzie w stanie utrzymać diety. Trzymając dietę w bardzo podobny sposób, robiąc takie same posiłki, zmieniając czasami produkty, tak jak ja dzisiaj zamiast pestek zmieniłem sobie to na masło orzechowe w proporcji 1 do 1. Tak samo mogę w proporcji 1 do 1 zamienić sobie ryż na makaron, kurczaka na rybę, na inne mięso. I przez takie rotowanie produktami, bez zbędnego dodatkowego przeliczania gramatury, mogę w prosty sposób prowadzić bardzo urozmaiconą dietę, która nie będzie ani trochę zawracała głowy, nie będę musiał myśleć co, gdzie, jak dodać, policzyć, obliczyć, żeby to się zgadzało, tylko 1 do 1 produkt zamieniony i wkomponowany w dietę bez dodatkowego liczenia. Wszystko się zgadza. Dzisiaj dobrze się składa, bo dzień treningowy, robimy potem plecy, no i też mam dzisiaj więcej czasu do nagrywania, bo nie jestem w pracy, mamy weekend, mam wolne, więc dobre jedzonko, ale zresztą takie same, tak jakbym był w pracy. Za chwilę lecimy z czwartym posiłkiem.
A zamiast cardio dzisiaj, którego na razie i tak nie robię, robię sobie tutaj drena, bo teren podmaka delikatnie, więc trzeba zrobić tutaj ładnie, wydrenować, bo tutaj mam dosyć duży skos, więc trzeba to zabezpieczyć, odwodnić, żeby nie podmywało tego skosu, więc przy łopacie to jest naprawdę niezłe cardio.
I czas na ulubiony posiłek podczas dnia. W dni treningowe i w dni nietreningowe jest dokładnie to samo, czyli ryż, kubeczek serka wiejskiego i łycha dżemu, obojętnie jakiego, najlepiej oczywiście wiejskiego. Całość oczywiście mocno rozbabźgana, smakuje rewelacyjnie. No i tutaj akurat tłuszczu nie mam, bo taki posiłek jem średnio 40 minut przed treningiem, więc stawiam na to, aby był jak najlżejszy, żeby nic mi nie zalegało. No, po tej łopacie dosyć mocno się zmęczyłem. Jestem solidnie głodny, Więc to też jest właśnie taki dobry wyznacznik tego, kiedy spożywać następny posiłek. Nie trzeba chodzić z zegarkiem, patrzeć tam równo co jakiś czas, żeby jeść ten posiłek, tylko dobrze jest się też sugerować tym, kiedy głodniejemy. Kiedy głodniejemy, po prostu jemy. Tak samo z wodą. Kiedy chce się pić, pijemy. Organizm sam właśnie wyznacza sobie takie odpowiednie momenty. Więc jestem głodny, jem i za chwilę widzimy się na treningu nóg. I tak jak zapowiadałem, widzimy się na treningu nóg, który jest piątym treningiem w tym tygodniu. Nogi robię aktualnie raz w tygodniu, za to cała góra trenowana jest dwa razy w tygodniu, ponieważ ona jest teraz dla mnie priorytetem. Nogi od zawsze były u mnie partią, która najszybciej reagowała na trening, najszybciej szła siła, masa, więc robię je raz w tygodniu. Na czwórki 4 ćwiczenia, łącznie 12 serii, a na dwójki 3 ćwiczenia po 2 serie, więc na całym treningu mam do zrobienia 18 serii roboczych, nie licząc rozgrzewki. Dla niektórych z Was zaskoczeniem może być tutaj pierwsze ćwiczenie, czyli box squat. Zrobiłem go po części celowo, z tego względu, że chcę przyzwyczaić całe ciało do dużego ciężaru na przysiadzie, bo docelowo taki właśnie zamiar mam dźwigać. Więc jak dojdę do 200 kg w box squacie, gdzie brakuje jeszcze 18 kg, to wracam do przysiadu klasycznego. Drugie ćwiczenie fronty, które na czwórki są totalną petardą. Potem prostowanie, syzyfki, na dwójki, 3 rodzaje uginania. Są to 3 moje ulubione ćwiczenia, które na dwójki wykonuję. Pierwsze uginanie leżąc na maszynie, drugie bardzo podobne ćwiczenie, uginanie z hantlem pomiędzy nogami, które dla mnie jest topowym ćwiczeniem na dwójeczki. Ruch jest bardzo podobny, ale jednak delikatnie inny i mega fajnie wchodzi na dwójkę. Trzecie na wyciągu, pełna kontrola, bardzo dobre czucie. Nie robię tutaj żadnej formy martwego ciągu na prostych nogach, ponieważ robię podczas treningu pleców martwy ciąg klasyczny i on na razie wystarczy. A teraz pasuje coś zjeść, bo klasycznie już zgłodniałem. Cała micha po treningu, pyszności, 150 gram ryżu, banan, jabłko, dżem, cały kubek serka wiejskiego, pół kostki twarogu i 50 gram produktu tłuszczowego, który zamieniam sobie do woli. Połowa wiórki kokosowe, połowa masło orzechowe. No cholera, dręczy mnie to, że nie wiem, gdzie są te moje pestki z dyni. Tak to by były tutaj trzy różne źródła w innych proporcjach, bo doszłyby do tego jeszcze pestki dyni. A tak to są dwa. 50 gram białka, 160 gram węgli i około 25 gram tłuszczu. Tak to liczę i po treningu takie pyszności wlatują właśnie U mnie. No i tak wygląda mój cały dzień jedzenia. 5 posiłków w dzień nietreningowy, jak i w dzień treningowy. Jest dokładnie taka sama ilość kalorii i takie samo makro. Na razie tego nie rotuję, waga idzie fajnie, forma idzie fajnie, sylwetka, mimo tego, że waga idzie, rozmiar idzie, się wyostrza, co mnie bardzo cieszy. Dlatego nie robię drastycznych zmian, dodaję wtedy, kiedy waga powoli stopuje. Dodaję wtedy większą ilość kalorii i znowu cieszę się progresem przez jakieś 2 tygodnie. Takie jedzonko, żegnam się z Wami. Dzięki za oglądanie, widzimy się następnym razem. Hej!